Jest na YouTubie wiele projektów potrzebnych, ratujących życie, ambitnych, pokazujących nowe rozwiązania, możliwości. Ten będzie po prostu głupi. I prawdopodobnie trochę niebezpieczny. Witam na moim kanale. Diatone GTR 369, 3 cale, 6S. Cholernie szybki dron. Cholernie szybki dron. Robi tak.
2.
Zwróciliście uwagę, jak to się wszystko trzęsie? <laughs> Biorąc pod uwagę moją nową zajawkę drukarki 3D, postanowiłem przełożyć tego drona w drukowaną ramę. Nie tylko ramę, w drukowaną kanopkę i założyć mu drukowane śmigła. Co się może nie udać? Czemu wybór padł na tego drona? Przecież można to było zrobić w sumie na każdym innym dronie. No więc okazuje się, że dość ciężko jest znaleźć model śmigieł do wydrukowania, takich, które można bezpośrednio założyć na quada. Jedyny, jaki znalazłem, był właśnie 3-calowy z jedną śrubą centralną. Spojrzałem na półkę, albo to, albo Roma F35. Ten tańszy. Sam fakt, że bardzo niewiele osób podjęło się zaprojektowania i wrzucenia modelu śmigła do internetu, no może już świadczyć o tym, że to raczej nie będzie dobry pomysł. No i co dużo mówić, pięknie wyszło. <laughs> Pewnie dysza już do wymiany, ale ramka pierwsza klasa. Kurde, jak ładnie odchodzą. Rama to PLA wzmocnione karbonem. Wygląda na to, że jest całkiem sztywna. Na pewno nie tak sztywna jak sam karbon, ale może coś się z tego uda. Definitywnie jest to sztywniejsze niż samo PLA. Mam nadzieję, że to nie pęknie pierwsze. Kanopka TPU. Wybrałem w ogóle ten model głównie dlatego, że jest to konstrukcja bliźniacza do tego Daytona. Zamontuję tutaj stack 20x20, dokładnie tak jak jest tutaj. I otwory na śruby silników też się zgadzają. Wydrukowałem też trochę śmigieł. Śmigła drukowałem łącznie na trzech różnych drukarkach. Ach, bo mam takie poczucie, <laughs> że to będzie najsłabsze ogniwo całego tego zestawu. I to jest jeden z ładniejszych. Sam proces przekładania nie wierzę, żeby zajął mi więcej jak 10 minut. Tu powinno być zero lutowania. Sama czysta, przyjemna robota.
No kurde, ESC siedzi, FC siedzi, VTX siedzi. Kręcimy. Jednak nie można iść na skróty i trzeba tutaj też te nakrętki zakręcić, bo to daje dość duży dystans. A tak się FC opiera o VTX-a, czy tam odwrotnie. Ale daleko na tych śmigłach nie polatam. To jest definitywnie do pierwszego przyhaczenia, chociaż wibracje mogą być tak duże. <laughs> Wibracje mogą być tak duże, że one się rozpadną w locie. W normalnym locie. Na pewno nie założę tu baterii 6S. 4S, spokojny cruising, to wszystko. Rama? Spoko. Sztywniusio. Ale te śmigła to po prostu nie ma prawa się udać. Teraz jeszcze sprawdzę, czy channel map mam tutaj dobry. All pitch. Zgadza się. Tryby. Zabiorę komputer, jakby miał się wszystko rozpaść. Obraz jest. Poszło szybciej <laughs> niż się spodziewałem. Ale dlaczego? Myślę, że ten ostatni test dobitnie pokazuje, dlaczego jest tak mało projektów śmigieł do pobrania. Żeby jeden z drugim kretynem nie wpadali na pomysł, a ja sobie wydrukuję śmigła. Bo to jest po prostu głupie. Ja teraz dla pewności, że to w ogóle lata, to założę śmigła kupne, takie normalne. I jak dron poleci, to wtedy zrobię jeszcze jedną próbę ze śmigłami drukowanymi, chociaż żebym był hura optymistą, to nie powiem. Te śmigła też nie są pierwszej świeżości. Po prostu nie pomyślałem, że tak bardzo to się nie uda i się nie przygotowałem. Nie kupiłem sobie takich nowych. Ja myślę, że to jest zemsta za ten stres test, <laughs> co mu wcześniej zrobiłem temu dronu.
No dobra, tak więc lata. Skoro lata, to nie pozostaje nic innego, jak założyć znów te śmigła i pozwolić im wybuchnąć. Chociaż <laughs> no w zasadzie jestem już praktycznie przekonany, że tak się skończy. Po prostu dam im się rozwalić na slow motion, a następnie zakładam normalne i polatam sobie na normalnych. Dron tam. Ja się schowam tutaj. Mam tylko nadzieję, że nie dostanę w głowę. Poleciał. <laughs> On się oderwał od ziemi. Wow! O. No. <laughs> Szybko poszło. Mam tylko nadzieję, że rama jest cała, bo bym sobie założył normalne śmigła i jeszcze chwilę polatał. Rama cała, ale tu się nie łamią śmigła pojedynczo. Tutaj <laughs> wszystkie naraz. <laughs> Cześć kocie. Taś, taś. Nigdy nie trafiam w te druty. Jaka jest szansa, że trafię dzisiaj? No jak widać 100%. Oj, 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 oj. No i w sumie to by było na tyle. Jeden crash. I <laughs> mi się karbon rozwarstwił. Nie to, żebym był jakoś super zaskoczony, ale naprawdę myślałem, że sobie chociaż ze dwie rundki dookoła domu zrobię. Śmigła, zły pomysł, rama pęknięta w kilku miejscach, także też nie za dobry. Ale kanopka 10 na 10. Niby każdy wiedział, że tak to się skończy, a jednak żal. Tak czy inaczej, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Hej!